Dzień dobry bardzo, zaczynamy ferie, można powiedzieć, chociaż dzisiaj jest sobota weekendowa, także jeszcze nie ferie. Ja też jeszcze ferii nie mam, bo dzisiaj będę się uczyć, a jutro mam egzamin, ale już dzieciaki dwa tygodnie mają przerwy świątecznej, więc ferie. A za oknem taka pogoda, tak jakby trochę się przejaśniało. W nocy okropnie lało, okropnie wiało, no ale już przestało. No także witam się z Wami bardzo serdecznie. Oczywiście ja idę dalej czytać komentarze, a Was zapraszam. Życzę Wam oczywiście cudownego dnia i zapraszam do oglądania mojego dzisiejszego vlogusia.
It's the reason that I love you. It's the reason that I care. Why there is no one above you. Why no one else can take me there. It's the birth of a moment. Tremble and show something that keeps on growing.
I dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami już w, sobo- w sobotę, dobrze mówię. Miało być, powiem Wam, dzisiaj piękne słońce, bo nawet już zrobiony jest obchód przeze mnie. Byłam na polu, nagrałam Wam co niecoś, dużo wron jakoś lata. Tutaj chyba szuka ziarna jakiegoś albo robaczków. No bo tutaj jeszcze to pole jest po kukurydzy nie, nie zaorane, więc może tam na kukurydzę też przychodzą, bo sporo tam też i bażantów przychodzi. Ja nadal i wciąż muszę Wam powiedzieć, wyjadam resztki z lodówki i dzisiaj mam pomidora, mozzarellę i kabanosy. I takie to będzie moje dzisiejsze śniadanie. Mąż wracając oczywiście był w sklepie, ale kupił tylko jogurty pitne, bo powiem Wam szczerze, nie wiedziałam, że zajedzie do sklepu, bo nic nie mówił, ale zajechał. Wziął chleb, Wziął chleb, sok dla dzieciaków jabłkowy. Nie wiem, to jakaś promocja była, czy coś. Ym, serki, bo tego to, to, to nie ma faktycznie w lodówce. Dla siebie wziął te jogurty pitne z Krasnego Stawu cztery razy. Widzę, że wziął truskawkę raz, dwa razy jagody i raz żurawinę. I serki te zwykłe, chyba też biedronkowe tutti.
Ale wziął te z dodatkiem tych ziareczek wanilii i, i biały ser i tyle było naszych weekendowych zakupów. Ja pojadę, pojadę do Biedronki w... A nie będę tego w siatkę pakować. E, pojadę do Biedronki, powiem Wam, w poniedziałek, bo tutaj bardzo Wam serdecznie dziękuję za... E, misiek przyszedł już znowu, także widzicie. E, do nas to tylko psy, koty, wszystko schodzi. Zaraz muszę mu otworzyć drzwi, bo jak zacznie jauczeć, to cała wieś będzie go słyszeć sekundę. Także widzicie, do nas zwierzęta przychodzą z całej wsi, można powiedzieć. E, ale nie, to tylko tak, misiek przychodzi, no ten kot się pojawił i czasami przychodzi od tych obok sąsiadów też pies, jeżeli no im jakoś tam ucieknie. Tak ogólnie to raczej inne psy nie widzę, żeby przychodziły, no chyba że wiecie, jakimś cudem w nocy gdzieś coś się przedrze, ale tak w dzień to nie, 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 nie widzę. Stały bywalec, no to wiadomo, nasz sąsiad, Misiek, Pekińczyk, brat Melki, no to to jest stały bywalec. Kot aktualnie poszedł pilnować moich kur, chyba je tam liczyć będzie, albo pilnuje je przed, nie wiem, jakimiś jastrzębiami czy coś, bo byliśmy razem na dworze, ja poszłam właśnie do kurnika, on poszedł za mną i tak się został już w tym kurniku, nie chciał wyjść. No to niech chwilowo posiedzi, później go przyprowadzę. Więc to. I w poniedziałek pojadę, od tego miałam właśnie zacząć. W poniedziałek wybieram się do Biedronki, bo tutaj wszem, zewsząd dostałam mm, zdjęcie gazetki właśnie, że jest gofrownica M P M i ona ma tysiąc czterysta mocy. I tutaj jedna z Was robiła właśnie gofry, powiedziała, że ją tysiąc razy poleca, czy milion razy taką wiadomość dostałam, także bardzo Ci serdecznie dziękuję za te wszystkie, wiecie, znaczy ogólnie Wam wszystkim dziękuję za te wszystkie nadesłane zdjęcia na priv, że gofrownica będzie w Biedronce z M P M. Ciekawe właśnie, czy u nas będzie w Biedronce, no i to trzeba i raczej jechać tak, wiecie, z samego rana, więc ja później sobie od razu, jak będę w tej Biedronce, najwyżej sobie zrobię sama zakupy takie większe. Ale no tak jak mówię, to tylko tego w sumie to brakowało. Bułki są jeszcze, bo jeszcze nie zjedli, ale bułki będziecie widzieć w dalszej części mojego filmiku. Ja teraz zajadam śniadanie. Obiad na dzisiaj mam, bo dzisiaj będą też te kopytka, wcale nie będę Was tutaj ściemniać, że dzisiaj kopytek nie będzie. Także mam te kopytka, mam barszcz biały i taki obiad dzisiaj będzie u nas. Dodam Wam oczywiście te bułki, bo tutaj też jedna się pytała o przepis już, także opowiedziałam, że jutro z samego rana będą, więc To znaczy, jak wy to będziecie oglądać, to dzisiaj. I, i taki to będzie mój dzień. Ja zajadam śniadanie, idę, siadam do tych moich materiałów. I tak jak się powiem Wam szczerze, to jeszcze Wam powiem, tylko jak się cieszyłam z mojego słońca, to już mojego słońca nie ma. Ale tutaj wiem, że mamy pana, który ma na imię Mateusz i na kanale oczywiście w komentarzach i właśnie powiedział, że u niego jest takie ostre słońce, że bez okularów przeciwsłonecznych to lepiej na dwór nie wychodzić. No to raczej nie jest ze ściany wschodniej, bo u nas słońce było, ale już się zbyło. Okej, nie, nie smęcę dalej, bo chcę, żeby poszedł ten przepis naprawdę, więc ja uciekam, a z Wami widzę się oczywiście później.
An everlasting glow. Some things come easy. Some things slip out of your hand when you're down at the bottom. You need help to stand. No matter.
Przygotujemy sobie dzisiaj bułeczki maślane na oleju. Bułeczki są bardzo, bardzo puszyste i mówię Wam, że jeżeli je, je zjecie, to od razu się w nich zakochacie, można powiedzieć. I od razu Wam powiem, że ja robię oczywiście z podwojonej porcji, bo ja nie widzę, żeby ta porcja robić z jednej, bo wolę sobie zrobić jednego dnia więcej po prostu i nawet zamrozić je, żeby były dłużej świeże. Ale Wam podam oczywiście składniki do porcji jednej. I do wykonania bułeczek potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, dwieście mililitrów ciepłego mleka, dwa jajka, z tym, że jedno jajko i białko idą do ciasta, a żółtko idzie do posmarowania już gotowych, wyrośniętych bułeczek, dwadzieścia gram drożdży, pół łyżeczki soli, tutaj sześćdziesiąt gram cukru i trzydzieści mililitrów oleju. Oczywiście wszystkie składniki zostawiam jak zwykle w opisie filmiku. I najpierw zabieramy się za wykonanie zaczynu do ciasta drożdżowego. Ok, i tak. Zagrzałam sobie mleko oczywiście w mikrofali i teraz robimy zaczyn, czyli standardowo drożdże do miseczki, do drożdży cukier i mleko. Ja sobie dodam też jeszcze jedną łyżkę mąki. Wolę jednak tak robić, jak mąka jest, wiecie, w drożdżach.
I zaczyn ma rosnąć tak przez piętnaście minut minimum. Jak nam ładnie wyrośnie, będziemy zaraz, to znaczy ja będę, ja będę, jak, na, jak mi wyrośnie, będę mm, przygotowywać dalszą część ciasta. Muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj u nas wieje, jest tak nie za ciekawie. Zaczyn gotowy, zostawiam na piętnaście minut do wyrośnięcia. Powiem Wam szczerze, że tak trochę słabo podrósł mi ten zaczyn, ale nie poddaję się, działam dalej. I teraz tak, zaczyn przekładam do y, mąki. Można było, wiecie co źle zrobiłam, bo można było ten cukier nie dodawać wszystkiego, bo widzę właśnie, że cukier nie za bardzo się rozpuścił. I o to właśnie chodziło. Także to trzeba wszystko uważnie robić, a nie e, robić tylko tak na szybciora, nie? E, dobra, więc tak, to już mam. Oczywiście mlekiem sobie jak zwykle popłukam, bo ja zawsze sobie płukam mlekiem. Dobra. Resztę mleka też oczywiście tutaj wyleję. E, tutaj wybijam żółtka, a żółtko do miseczki. I drugie jajo tak samo, czyli białko do środka, a żółtko do miseczki. I już daję jeszcze tylko dwa całe jajka. Jakby się ktoś pytał, to jajka są świeże, prosto z kurnika, dlatego ja sobie od razu wbijam tutaj i nie brudzę kolejnej miseczki. Dodaję również jedną łyżeczkę soli w moim przypadku, a w waszym, jeżeli robicie jedną porcję, pół łyżeczki. Umyję sobie ręce. Ok, to mi nie będzie potrzebne. Olej sobie naszykuję. Hak już przyczepiłam i zaczynamy wyrabiać ciasto.
Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable.
I met you, I feel unbreakable. I feel unbreakable. Oh, just I met you, I feel unbreakable.
E, ok, ciasto wyrobione. Teraz zobaczymy, czy się nie klei. E, tak delikatnie się klei, ale mąką podsypywać więcej nie będę. E, tutaj sobie przygotowałam drugą miskę, do której przełożę ciasto. E, więc najpierw hak. Ok, i przekładam ciasto do drugiej miski. Ja ciasto wyrabiam tak około dziesięć minut. Każdy jeden rodzaj, jaki robię, to właśnie, to znaczy drożdżowe chodzi mi, wyrabiam około dziesięć minut. Także przekładam do miski i zostawiam do wyrośnięcia na jedną godzinę. Ok, i jeszcze zbliżenie na ciasto, więc ciasto drożdżowe prezentuje się tak. Teraz, tak jak Wam mówiłam, odstawiamy do wyrośnięcia na godzinę czasu, oczywiście przykrywając ściereczką, żeby tam nam nic nie naleciało. E, tak jak widzicie, ciasto bardzo ładnie wyrosło. E, nawet, można powiedzieć, potroiło swoją objętość i wykipiało dodatkowo. Także wszystko z ciastem jest ok, bo się trochę, powiem Wam szczerze, martwiłam, jak mi nie wyrósł, nie wyrósł ten zaczyn. Ale już teraz stawiam na stojak i no, lecimy z bułkami. Nawet właśnie, o widzicie, opada. Ok, także już bierzemy się, biorę się za bułki.
I am a woman, not here to please you. It's time to move on, cause my time is now. I am a woman, play by my own rules. I got my two feet on solid ground. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true. Do whatever I wanna do. And then I let it shine on you, you. I'm gonna let it shine on you, you. I don't need no savior, no helping hand, no one to Make me feel love again. I am a woman coming alive. Glory again, we will survive. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true, yeah. Do whatever I wanna do. And
I tak, bułeczki podrosły. Można powiedzieć, że podwoiły swoją objętość. Ja każdą bułeczkę robiłam na osiemdziesiąt, tak mniej więcej osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć gramów. No już wiadomo, że co do joty sobie tego nie odważyłam, no ale chciałam, żeby były mniej więcej jednakowej wielkości. Teraz do tych dwóch żółtek, które widzieliście, dodam, poczekajcie. Ok, zrobiłam tutaj trochę porządku i tak do tych dwóch żółtek, które zostały od ciasta, dodam tak około, nie wiem, jednej łyżki, no góra dwóch łyżek mleka. Wszystko to rozmieszam dokładnie i takim roztworem, powiedzmy, posmaruję moje bułeczki. Bułeczki oczywiście można sobie posypać sezamem, czarnuszką e, albo makiem. No raczej siemienia lnianego to tutaj nie polecam. I y, będę piec w temperaturze stu dziewięćdziesięciu stopni przez około piętnaście minut.
huh. I'm gonna let it shine on you. Yeah, yeah. Shine on you, you. I am a woman coming alive. Glory again. Yeah. Where was the fire? I'm gonna let it shine on you.
I bułeczki upieczone prezentują się tak. Tutaj mam jedną porcję, a tutaj mam drugą porcję. Zaraz oczywiście Wam je pokażę w przekroju, ale najpierw Wam pokażę, jakie są sprężyste. Także widzicie, zgnieciemy, a one później się roz podnoszą do góry. Ok, także piekłam je piętnaście minut w moim piekarniku. Ja mam piekarnik z Zaraz Wam powiem z czego. Z Master Cooka. piętnaście minut, sto dziewięćdziesiąt stopni. Yy, I szukam noża. Szukam noża, żeby właśnie przekroić bułeczkę, bo tak zamierzam ją tutaj zjeść. Zaraz Wam pokażę. W środku. W środku bułeczka prezentuje się tak. Także myślę, że składniki są ogólnodostępne, bo raczej w każdym domu znajdziemy jajko, mąkę, cukier, olej, masło, bo bułeczka taka świeża z masełkiem smakuje najlepiej. Antośkowi najlepiej, widzę, smakuje bez niczego, tylko taka sucha, dlatego powiem Wam szczerze, że nie robiłam żadnych drożdżówek czy coś, tylko właśnie takie zwykłe buły. Także buła, mleko. Ja powiem Wam, że lubię mleko, ale tylko i wyłącznie z kartonu. Ciepłego mleka nie lubię. No ewentualnie, no to powiem Wam szczerze, że skuszę się w takim okresie przeziębieniowym na mleko z masłem i z miodem. Innego nie toleruję. Ok, także próbuję bułeczkę. Mm. Pycha. Polecam Wam oczywiście, czy to na kolację, czy to na śniadanie, czy to na zwykły podwieczorek dla dzieciaków idealne. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego sprawdzonego przepisu kolejnego. Tutaj wiem, wczoraj żeśmy w komentarzach z Moniką rozmawiały o tym, że dopiero upiekła drożdżówki z budyniem. Oczywiście też z mojego e, tutaj kanału, z moich przepisów, które macie na kanale. Ja tutaj już kuszę goframi, a ja jej właśnie odpisałam, że znowu miałam robić drożdżówki, ale zamiast drożdżówek właśnie, żeby tak bardziej może nie kusić drożdżówami, stwierdziłam, że na kolację wjadą bułki takie mleczne, bardzo dobre, także Wam polecam, z czystym serduchem oczywiście. A teraz uciekam ym, zajadać moją bułę, popijając mlekiem.
I'm gonna let it shine on you. And I'ma let it shine, shine, shine. I'm gonna let it shine on you.